Jesteśmy Twoimi przewodnikami,
Chciałbym, żeby wasze dorosłe życie było życiem ludzi odpowiedzialnych.
autorytetami, nauczycielami,
Czyż nie takie jest posłannictwo wykształconych, ukształtowanych, innowacyjnych, twórczych pedagogów?
tajemnicą do odkrycia, mentorami,
Tembr głosu, jak mówimy, nie tylko co mówimy i czy jesteśmy rozumiani.
Twoją przestrzenią, nowoczesnością, inspiracją, Twoimi osiągnięciami, wysiłkiem, Twoją zabawą, relaksem. Jesteśmy Twoim wyborem i Twoim sukcesem. Jesteśmy Twoją uczelnią.